To jest komputer, na którym grałem przez ten cały czas i nagrywałem dla was filmy. A to jest mój nowy komputer. Ale od początku. Jest dwudziestego dziewiątego czerwca i właśnie przed chwilą kupiłem prawie cały komputer, już prawie wszystkie sprzęty. I chwilę później jeszcze dokupiłem zasilacz i obudowę. Jest dzisiaj poniedziałek, pierwszego lipca i dostałem informację, że paczka moja z X COM czeka w salonie, co jest bardzo dobrym powiadomieniem dla mnie, bo w środę, kiedy ta paczka miała być dostarczona, jest szansa, że mnie już by nie było w domu. Właśnie do mnie przyszły dwie rzeczy z X COMu. Jest to obudowa i zasilacz. Teraz tylko przydałoby się to otworzyć. Najpierw zajmijmy się obudową i cyk. I tak wygląda na razie obudowa. No, prezentuje się fajnie. To teraz tylko zasłońmy to i otwórzmy sobie zasilacz. Ale to już otwórzmy normalnie. Dobra, co my tu mamy? Jest jakaś instrukcja. Dobra, no po prostu instrukcja, jak instrukcja. Zobaczmy, co my tu mamy. No jest zasilacz, ale jak go tu wyjąć? Są jakiś tam kabel. No jest ten zasilacz i... Ło! Dobra, ile jest tych kabli w ogóle? Zobaczcie, ile jest tych kabli. Dobra, czy coś tu jeszcze jest? Coś jest, ale to jakieś śrubki do przykręcenia. Ale... Ej, dobra. Zobaczcie sobie, ile tu jest tych kabli. No, zdejmijmy jeszcze ten. Okej. Tu nic nie ma. Dobra, ale co jest? I tak się prezentuje zasilacz. A co śmieszne, to nie jest tak ciężkie jak te kable. Te kable wszystkie są cięższe od samego zasilacza. X D. Tak jak mamy te dwie rzeczy, to teraz czekamy tylko na pozostałe i można składać. Dzisiaj jest wtorek, drugiego lipca i właśnie przyszła do mnie druga paczka. Teraz z Morele. I tu powinno być już reszta rzeczy, tylko że strasznie lekkie jest to pudełko, jakoś dziwnie. Ale dobra, zobaczmy.
Ok? No to jednak jest. Czyli GeForce R T X czterysta sześćdziesiąt, A M D Ryzen pięć tysięcy sześćset X, płyta główna B pięćset pięćdziesiąt Gaming X V dwa do A M D, jeszcze jakiś wiatrak dodatkowy do obudowy. I tutaj jest jeszcze dysk S S D, widzę. O. O, tak, dysk S S D jeden terabajt. Tutaj. I to jest już wszystko. Jeśli się nie zorientowaliście, to jeszcze nie mam RAMu, bo RAM szesnaście giga jest ukradzione od komputera mojego brata, starego komputera mojego brata, który leży sobie i czeka, aż ktoś go weźmie, no to wziąłem sobie RAM. To teraz rozpakujmy już te rzeczy, co nam tu zostały. I tutaj mam jeden z droższych przedmiotów, czyli procesor A M D Ryzen pięć tysięcy pięćset sześćdziesiąt X. A tu widzimy wentylatorek. O kurde. Coś mi się wydaje, że nie powinienem tego tykać. Nie wiem, czy widać białe na moich palcach. Ups. Nie oceniajcie, please. Nie znam się tak bardzo na komputerach. Myślałem, że to była pasta termoprzewodząca, ale nie jestem pewien. Tak, to już możemy schować. Już widzieliśmy. Płyta główna. No, płyta główna jest sporawa. No niezła jest. Ja widzę na procesor, na RAM, na S S D-ki, jakieś U S B-ki, na kable. Tutaj takie rzeczy są. Tutaj mamy od kompa wyjście. No niezła, niezła, niezła. Jest tu dalej w plastiku M S I. Niezła. czterdzieści sześćdziesiąt. To duża zmiana. Mój poprzedni ten był G T X tysiąc sześćset pięćdziesiąt. Więc zmiana duża względem poprzedniego kompa. I to już chyba tyle. To są wszystkie moje sprzęty.
Właśnie jest środa, dziesiątego lipca i właśnie to dzisiaj będziemy składać kompa. Będziemy? A no tak, bo nie wiem, czy się zorientowaliście, ja nie znam się na komputerach i będzie mi pomagać w tym Yeez, którego możecie znać już z poprzednich odcinków. I chwilę później zaczęliśmy już budowę, zaczynając od uzupełniania płyty głównej. Na pierwszy ogień poszedł procesor A M D Ryzen pięć tysięcy sześćset X i udało się go bez problemu założyć. Potem przyszedł czas na założenie S S D K do płyty głównej, co też było stosunkowo łatwe. Potem wpięcie ramu i założenie chłodzenia na procesor, bo na szczęście jak dotknąłem tamtą pastę termoprzewodzącą, to nie dotknąłem jej na tyle, żeby trzeba było ją zmieniać i wystarczyło dokręcić chłodzenie. I mogliśmy już założyć płytę główną do komputera. Kilka śrubek dokręcić. No i nie można zapomnieć o posortowaniu wszystkich kabli, które wychodziły z zasilacza, bo było ich sporo. I przyszedł czas na założenie najdroższej części tego komputera, czyli karty graficznej. Oczywiście trzeba dokręcić jeszcze kilka śrubek i można wykonać wreszcie pierwszy test. Pierwsze włączenia komputera. Wiatraki działają i się świecą. Wszystko jest git na razie. Teraz podłączamy to już do monitora i zobaczymy, czy działa. Komputer działa, widzowie, komputer działa. Coś się dzieje, coś się dzieje. Coś się dzieje. Chyba się instaluje Windows. Mamy sukces, mamy sukces, wszystko działa. I teraz wystarczy założyć szybkę, która wtedy nie była założona i można już iść grać na nowym kompie. I to na nie byle jakim kompie. Bo komp ten wyciąga cztery albo pięć razy więcej F P S-ów niż mój poprzedni komputer. Jak chcecie zobaczyć różnicę, to sobie ustawcie na godzinę F P S max sześćdziesiąt i zobaczycie. A teraz dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Jest dłuższy niż zazwyczaj, bo teraz widzę, że ma osiem minut, powyżej ośmiu minut, więc dzięki, jeśli obejrzeliście cały, mam nadzieję, że wam się spodobał content vlogowy. Przepraszam, że był tak słabo nagrany, tak słabo zmontowany, ale to jest mój pierwszy raz, kiedy montuję vloga. A co do ceny, to cena około to było dwa tysiące dziewięćset pięćdziesiąt złotych plus składanie kompa i Yeezowi zapłaciłem moim starym kompem za to składanie. A komp ten można na części sprzedać za trzysta złotych, więc powiedzmy, że cały komp wyniósł trzy tysiące dwieście pięćdziesiąt złotych. A więc dziękuję jeszcze raz za oglądanie. Do widzenia. Elo! Uwaga widzowie, sprawdzamy, jak bardzo wyschnięta pasta jest w moim starym komputerze, bo nigdy nie zmieniałem tam pasty termoprzewodzącej. No, dawaj, dawaj. Co?
To pasty nie ma.
<laughs> To nieźle. Nieźle, nieźle.